Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Lilamu27, a dzisiaj robimy odcinek z nowego eventu wielkanocnego. Na przykład, zobaczcie, można zobaczyć, że tu macie napisane na przykład gift, prezent jakiś. Ja jeszcze do końca nie wiem jaki. Czemu ja mam starego skina? Dobra, zostawię sobie tak. I mamy tak ozdobione ładnie tutaj na naszego spawna. I mamy jakieś jajka do znalezienia. Coś w to kliknęłam i... A, to mamy, dobra. A jak w to? Okej. Czyli tu są misje takie do wykonania. O, akurat możemy je w sumie wykonać, ale to potem. W sumie na przykład, co jest? Czemu ja tego nie mogę wziąć? No dobra, ale pewnie mamy jakieś nowe rzeczy. No właśnie tam to było coś nowego, ale nie mogłam tego wziąć. I mamy jeszcze takie pojazdy różne, ale żeby je mieć, trzeba zebrać jajka. Dlatego chyba te jajka sobie zbierzemy. Więc myślę, że zrobimy sobie tą misję. Dziękuję. Kolejna. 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 One są na spawnie tylko. Z tego co widzę. Te żółte. Może potem zrobimy zielone jeszcze. Te zielone są trochę trudniejsze. I widzę tu ostatnie jajeczko. I teraz zobaczcie. Odblokowałam ten pojazd. Takie jajo. <laughs> Jeżdżę w jaju. Dobra, ale sobie usuniemy to. Będę sobie na tym jeździła. I teraz weźmiemy kolejną, a nie, kolejna misja to jest, to są niebieskie jajka. Okej, gdzie one są? O, tu widzę pierwsze. Drugie tutaj. Dobrze, że one nie są po całym Brookhaven poukrywane, bo wtedy to by było trochę creepy, a może na drzewach są. W sensie nie creepy, tylko... A na te drzewa nie można przejść. W sensie tylko trudne to by było bardziej. Okej, 5 na 15, 6 na 15. O, widzę kolejne jajco. Może tu gdzieś będzie.
Halo? O, zauważyłam kolejne. I tam we więzieniu chyba jeszcze jakieś jest, ale najpierw sobie przeszukamy to całe. Nie, nie ma tutaj. A w środku tego? No myślę, że jakieś tu jajko musi. No jak nie ma tu jajka? A czemu tu są te, tego wcześniej? A dobra, bo ktoś ten sobie postawił. Dobra. We więzieniu mamy kolejne jajco. O, tu jest jeszcze jajko. Chyba one będą jednak poukrywane po większości Brookhaven. O, widzę kolejne jajco. A nie, to nie jest w więzieniu, tylko przy więzieniu. Dobra, 11. O, kolejne. Może gdzieś w środku będą. Nie, chyba one mogą być tylko na zewnątrz. Nie wiem tego. Gdzie może być reszta jajek? O, widzę kolejne. Może w metrze będą, nie wiem. O, tutaj jeszcze kolejne jest. I to jest ostatnie z niebieskich. Wygrałam kolejne. Tym razem pisankę. Okej. Fajne. No, można sobie tym przejechać. Dobra. Ale teraz czas na kolejną misję. Czyli teraz zielone jajka. Ciekawe, ile ich trzeba zebrać. Też chyba 15. Co? A, powiększyło się do 20. Dobra, więc ustawię sobie to i szukamy jajek. Gdzie one mogą być w sumie? Mam nadzieję, że no. O, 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 oho! W metrze mogą być. Mam nadzieję, że one na tym ostatnim czerwonym nie będą poukrywane po całym Brookhaven. O, widzę kolejne, ale w basenie jeszcze sprawdzę. Nie, nie ma w basenie, ale na zjeżdżalni za to jest. Mam nadzieję, że nie będą poukrywane w ogóle po całym Brookhaven, bo to by było na serio niefajne. Czy tutaj nie ma żadnych jajek? Na serio? Dobra, jak nie znajdę tam, no to wtedy, no to jak nie znajdę gdzie indziej, no to pójdziemy tam.
Ciekawe, za co będzie, obstawiam, tak, to dostaniemy za zebranie tych zielonych jajek. Okej, kolejne zielone jajko. Chyba w środku na serio nie mogą być. O, kolejne jajco! Chyba jednak będą <laughs> poukrywane po całym Brookhaven, no nie. O, jajko! Dziękuję. Jajko! Dziękuję. Kolejne jajko. Ciekawe, czy tutaj gdzieś mogą być. Nie, chyba aż tak daleko nie mogą. Chyba tylko w tej części takiej niemieszkalnej, tylko miasta już takiego. A tutaj gdzieś nie ma przypadkiem. O, właśnie. Jest. Hops. Oho, kolejne jest. Hops. Już połowę mamy zebraną. Widzę dwa kolejne jajka. Pierwsze tutaj. O, jednak trzy. Drugie tutaj. A trzecie tutaj. Ponad połowa. Czy tam do góry jest jakieś jajko? Nie, nie ma. Teraz może sobie pojedziemy gdzieś tutaj. Może tu jakieś jajko będzie. Nie wiem. O. A to... Aha, ja myślałam, że to jest jakiś dynamit. Że ktoś postawił dynamit tutaj i go nadal nie wybuchnął. Tutaj nie ma. Gdzie mogą być kolejne jajka? Kurczę. Może gdzieś tutaj. O, właśnie. Tutaj mnie jeszcze nie było. Dobra, zostało nam tylko 5 jajek. Teraz tylko 4. 3. Ktoś już tu ma to giga jajo. Czy tu nie będzie? Nie, nie będzie. Zostało nam już tylko 3, no błagam. Gdzie są jakieś jajca? Może na cmentarzu będą. Może w grobie będą. Albo dobra. Jajek tu nie ma. <laughs> Ten, kto nie znał tego, no to pokazuję. Po prostu wystarczy w tą trumnę zapukać.
Szukamy jajc. Halo jajca! Jajca, chodźcie! Halo jajca, no. Chodźcie jajca. Jajca, chodźcie do mnie. Kurczę. A może nad jeziorem będą? To sobie ustawię w sumie większą prędkość, bo ciągle tak wolniutko na tym jeżdżę. No, chyba nie ma nad jeziorem. No nie, nie ma. Wow. Te zielone jajka są trochę trudne. A tutaj może będą? Albo chociaż jakieś jedno. Nie, nie, nie ma. A gdzie była ta kryjówka? Bo ja ciągle, chyba tutaj, tak właśnie, może w kryjówce będą. Chociaż wątpię. A w tej? Nie, też nie ma. Dla tych, co nie wiedzą, wystarczy kliknąć na lampę, żeby to się otworzyło. Okej. Dobra, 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 wyłazimy stąd. Ktoś obrabował. Ej, to nie ja! Dobra. Tutaj się teleportujemy, żeby na mnie nie było, że zaraz obrabowałam bank. Bo zaraz się na mnie sfokusują i co? Będą ciągle za mną łazić i brać mnie do wózka, żebym poszła do więzienia. A może tu będą jakieś jajca? Dobra, miałam to sprawdzić, jak nie będę ich mogła znaleźć. I co teraz nie mogę ich znaleźć? Ej, a tutaj na tym spacerniaku też nie ma. Kurczę. Wrócę do was zaraz, jak znajdę te jajka. Wiecie, ja to jajko przegapiałam tak często i go nawet nie zauważyłam, ale jest tutaj obok tego krzaku. Prawie na środku, no obok tego skrzyżowania. Dobra. W sensie obok drogi. Nie wiem, czy to skrzyżowanie. Nie znam się na drogach. Ej, a tam coś nie ma? Nie, to tylko coś innego zielonego, ale też zielonego.
A z tego tyłu sprawdzałam inny tył, ale może tu będzie? Nie, nie ma. A w kościele będzie święcone jajko. O, właśnie. A nie chrzczone. Sorry, ja nie chodzę do kościoła, więc nie wiem, na czym to wszystko polega. Nie to, że jestem za młoda, tylko po prostu nie wierzę w Boga. Halo, gdzie jest kolejne jajco? Dobra, wrócę do was, jak znajdę. To jest... Szukam przedostatniego jajka i ostatniego, więc wrócę, jak znajdę. Dobra, kolejne jajko jest tutaj przy szpitalu, obok tego drzewka. Jeszcze poszukamy obok tego szpitala w sumie. No bo wydaje mi się, że tutaj gdzieś może być ostatnie jajko. Gdzieś między tutaj. No jak nie ma? Halo. Czemu nie ma? <laughs> Ja chcę jajco. A w kryjówce może będzie? Nie, nie, pewnie nie. W sensie takiej kryjówce, że każdy zna. A może teraz będzie w tym grobie? Nie, nie ma. Kurde. <laughs> A w tym? O, halo. Szukamy jaja numer 20. Czy mogłoby się pokazać? Dobra, najwyżej rozwiesimy plakaty na mieście, że szukamy jaja numer 20. Zielonego jaja numer 20, tak. Takie plakaty rozwiesimy. Kurczę, nie sądziłam, że architekci by zrobili coś takiego, że daliby ten tor, taki skatepark prowadzący na dach, na dach szkoły. W ogóle pewnie już zauważyliście, ale chodźmy na przystanek autobusowy jeden. Nie, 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 nie na huśtawkę. Przystanek autobusowy. No to na nim są te reklamy. No i to też mogę pokazać, no bo to też w nowym evencie dodali. Prawdopodobnie. Dobra, wrócę do was, jak znajdę jakieś jajco. Może stąd wypatrzymy jakieś jajco.
Najwyraźniej nie. Więc idę szukać dalej. Co z tego, że prawie sobie połamałam ręce i nogi. W prawdziwym świecie już bym się cała połamała. Ale to Brookhaven, nie prawdziwy świat. Wszystko ze mną jest okej. Jasne? Wiecie, w jakim easy miejscu było ostatnie jajko? W tym miejscu. Też go nie zauważałam. No ale ważne, że już to odblokowałam. Co jest? To są chyba jakieś wózki jeszcze dla dzieci. I może coś znajdziemy. Nie wiem, czy to jest w tym, czy gdzie. Dobra. Nieważne, przetestujmy sobie giga jajo. Ej, no. A dobra, bo mam to. Wow. Ja chcę kierować. W tym giga jaju się kieruje. To jest za giga na mnie. Dobra, włączymy sobie to, to. Nie wiem, jaki kolor. O, tak jest ładniej według mnie. Przejadę cię, sorry. Sorry, że cię przejechałam. Ale nie chciałam. To znaczy, może chciałam, a może nie, <laughs> nie wiem. Dobra, przejechałam cię, ale nic ci się nie stało, nie połamałaś się. To najważniejsze. Wiem, że zostały jeszcze te czerwone jajca. Ale jak z zielonymi sobie tak poradziłam, to chyba sobie z tymi... A, jeszcze te są. Kurde, jak ja sobie z tym poradzę? To nie wiem, dlatego chyba tego nie robimy. Tutaj będzie potrzebny hard, to jest level hard. I tu będzie potrzebna drabina jeszcze. Dobra, przetestujemy sobie jeszcze to, co to robi. Halo, czemu ja tego nie... Aha, to pewnie trzeba to... Czemu ja tego użyłam? Nie. Dobra, spróbujemy. I wydaje mi się, co ona robi? Skąd to jest? W Brookhaven czegoś takiego nie ma. Co jest? I dobra, chwila, ja to muszę zobaczyć, że wózek da się jakoś zmienić. Kurde, <laughs> jak to się dzieje? Co w tym coś jest? No nie. <laughs> Kurczę, o co tu chodzi z tą kanapą? Przed chwilą widziałam wózek dla małych dzieci. A może to się jakoś zmienia? No nie. Jak tu mogę tylko zmienić to i pozycję. Jestem zmęczoną matką.
Dobra, jak to się dzieje? A może tą taczkę? Nie. Może to? Też nie, kurde. Jak to się dzieje? O co tu chodzi z tym? Nie rozumuję pomocy. Może to? Nie, to nie. A może jest jakiś... Nie wiem, o co tu chodzi z tym. Dobra. Weźmiemy sobie to i lecimy szukać tych jajek. Dobra. Tu jest pierwsze jajco. Sorry, że będę ci się wspinać tutaj, ale ja potrzebuję jajca. Mówili, że będzie potrzebna drabina. No i co, mieli rację? Bo to jest... O! Już widzę kolejne jajco. To już może być w pomieszczeniach. Dobra, to drugie nie było takie ciężkie, a już chciałam powiedzieć, nawet to drugie <laughs> było ciężkie. O, to chyba moje jajco, co tu jechało. Nie wiem, nie pamiętam. Ej, możemy w sumie sprawdzić, czy nie ma jakichś nowych domów. Chyba nie, bo tak to by ludzie tych domów używali pewnie. Nie, nie ma. Nawet. Co się stanęło? No, ale dobra, to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. O, te domy się załadowały. No ale to na tyle w dzisiejszym odcinku, więc bajo!